Dobra, siema mordki, bo wiele osób pisze w komentarzach pod tym wcześniejszym filmem o czyszczeniu DPF-u, o co tam chodziło, tym cleanerem, że to nie jest takie skuteczne i tak dalej, wymontować najlepiej. No pewnie, że najlepiej wymontować DPF-a i go oddać do czyszczenia chemicznego na myjce ciśnieniowej. Tylko w momencie, kiedy ja czyściłem mój DPF w tej Insignii, on już był 2 tygodnie wcześniej wyczyszczony właśnie chemicznie i się znowu zatkał, a powodem zatykania się non-stop DPF-u był uszkodzony zawór EGR i uszkodzony intercooler. I przez 4 czy 5 miesięcy kilku mechaników w ogóle się nie mogło z tym ogarnąć. I za każdym razem jeździłem, sprawdzali, niby było wszystko ok, niby coś tam wyczyścili, a dupa blada, bo za chwilę wyskakiwały błędy, wyskakiwały błąd silnika i nie dało się jeździć. 2000 obrotów, nie więcej, 80 na godzinę, dziękuję, dupa i się bujamy, tak, zamiast jechać. Skończyło się dość drastycznie, bo skończyło się na wycięciu po prostu DPF-a. Odwiedziłem zakład w Gliwicach, pan Marcin ładnie wszystko wyprogramował. Usunęliśmy DPF fizycznie, w sensie puszka jest, jakby ktoś pytał. Pod kątem przeglądów technicznych to jest nie do wypatrzenia, że jej nie ma, bo DPF jest w środku w kolektorze wydechowym, więc jest usunięty. Na dzień dzisiejszy przejechane 20 tysięcy kilometrów, zero problemów, zero kopcenia, ale te wszystkie objawy, czy tam bolączki znaleźliśmy właśnie dopiero po wycięciu DPF-a, bo jak się okazało, po wycięciu DPF-a auto kopciło niesamowicie, po prostu nie dało się, znaczy jeździłem tym autem, bo nie miałem wyjścia, ale zostawiałem taką czarną chmurę za sobą, że to była po prostu masakra. No i pierwsza część tej czarnej chmury właśnie udało się zniwelować, wyłączając bodajże zawór EGR, że on jest teraz cały czas tam, już nie pamiętam, otwarty czy zamknięty, ale w każdym razie już tam nie lata w tej z powrotem, bo się zawiesza. Już było wtedy lepiej. Przy kolejnej wizycie znowu było szukanie przyczyn, dlaczego auto kopci i okazało się, że w interkulerze jest tak od kamyczka malutka dziurka. No i ta malutka dziurka powodowała to, że auto kopciło. I te dwie sytuacje Te dwie awarie powodowały to, że DPF był non stop zatkany, bo auto kopciło cały czas filtr. Jak jechałem, to z tyłu żadnego dymku nie było. Natomiast filtr nie potrafił tego przepalić wszystkiego, wyczyścić. I to jest właśnie moja, dla Was przede wszystkim, dobra rada, jak zanim jeszcze wytniecie DPF-a, bo szczerze mówiąc wolałbym osobiście wymienić ten intercooler, co i tak musiałem zrobić, zablokować ten zawór, albo go nawet wymienić, założyć nowy, jednak mieć dalej ten DPF, żeby było wszystko cacy zgodnie z przepisami. No na dzisiaj tego DPF-a nie mam. Wiem, że przeglądy techniczne w Polsce auto przechodzi bez żadnych problemów. Pewnie niektórzy z Was zauważyli, że auto stoi na niemieckich rejestracjach, no bo mieszkam w Niemczech. Z TIF-em jeszcze mam, <laughs> dlatego się tak bardzo nie martwię. Mam jeszcze kolejne pół roku, do nawet dłużej, do czerwca przyszłego roku. I po nowym roku podjedziemy na stację diagnostyczną. Zbadamy analizatorem spalin na TIF-ie i zobaczymy, czy auto dostanie nowy przegląd, czy trzeba będzie, nie wiem, może założyć mu polskie rejestracje, żeby się nie przejmować jakimiś tam podatkami, opłatami. A może być tak, że mimo braku tego DPF-a przejdzie ten przegląd. Zobaczymy, co to będzie. Ale w każdym razie mówię, mordeczki, filtr się zapycha przez to, że jest coś innego uszkodzone. Jak wam będzie auto miało 100 tysięcy i będzie miało zapchany filtr, to znaczy tam się non stop będzie zapychał, to nie dajcie się wbajerować w jakieś czyszczenie filtrów i tak dalej, bo tu gówno da, bo tu gówno da, bo raz zapłacicie i to się wam znowu zatka. Ja na czyszczenie filtra wyjebałem, nie wiem, no z 400 euro poszło, a i tak się zatykał. Bo najpierw pojechałem sobie do salonu Opla, powiedział, dobra panowie, mówię, trzyletnie auto, co się dzieje, weźcie to ogarnijcie, tak? No to panowie wyczyścili takim samym środkiem jak ten K2, żeby było śmieszniej. Skasowali 2,5 stówy i za tydzień się znowu zatkało. Przyjeżdżam na reklamację, no panie, pan masz uszkodzony filtr DPF, musisz pan sobie go wymienić, nie? Ja pytam się, no dobra, no to ile takie przyjemność się u państwa kosztuje, a gość mi mówi 2,5 tysiąca euro. No i co robisz, morduś? Trzyletnie auto i wsadzasz 2,5 klocka? No raczej nie. Jest zawsze, że jesteś Polakiem i zawsze coś tam kombinujesz. Nie? Jak chcę sobie tam przykręcić trochę. Swoją drogą musiałbym je ładnie pogrzeć, żeby wymieniać filtr za 2,5 tysiąca. Swoją drogą zobaczcie to, tak abstrahuję od tego. Wymieniłbym filtr, a i tak by się zapychał. I ciekawe, co by kurwa dalej robił. A? Ciekawe. No ja też jestem ciekaw. No, później pojechałem do drugich.
Bo się ten filtr zapychał, nie? Nie dało się jeździć. Do serwisu Boscha. I tam już my coś tam kombinowali z tym EGR-em, bo się pytali, czy nie był coś robiony, wymieniany, czy nic. Ja mówię, nie, że było wszystko ok, jak auto kupiłem nowe, tak sobie jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę i tam ma 100 tysięcy na blacie. No i babka mi mówi w takim razie po konsultacji tam z tym majstrem serwisantem, że oni wezmą i wyciągną filtr i go dadzą do oczyszczenia. To, co tam ktoś napisał, to wyczyszczą go chemicznie w myjce ciśnieniowej, jakieś tam urządzenie. Mówię, spoko, a ile to kosztuje? Się grzecznie pytam. <laughs> Mówi 900. Uuu, pani mi złożysz to auto i ja sobie go odbiorę, nie? I zrobiłem to, jak mówili, wyciągnąłem ten filtr sam. Wyciągnięcie filtru zajmowało godzinkę, dwa piwa i całkiem luzik i podstawowy zestaw narzędzi, nic więcej nie trzeba. Niedaleko jest mnie firma, pojechałem, oddałem, wyczyścili, 2 godziny czy tam 3 godziny poczekałem, odebrałem, złożyłem. Jest zadowolony, auto jedzie. Wykasowałem błędy, zainstalowałem nowy Dpf w komputerze, że jest czysty, że jest wszystko. Jak książka było zrobione, tak było zrobione. No i co? No i jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę. 2 tygodnie od czyszczenia chemicznego filtra, tak? Czyli powinno być wszystko już wpyte. Już ani popiołu, ani nagaru, ani tych wszystkich syfów z węgla. To czyściutki, nówka, funkiel, nieśmigany filterek praktycznie, tak? 100 tysięcy przebiegu, przypominam, 100 tysięcy. 2 tygodnie i błąd, nie da się jeździć, dziękuję znowu. Kontynuuj. Błąd na desce rozdzielczej, kontynuuj jazdę. 30 sekund później błąd znika, komunikat znika i błąd silnika i 2000 obrotów, 80 na godzinę. No. I co? No i pan Tomek się niestety, ale musiał już trochę wkurzyć. I zostaje dwa wyjścia. Albo ratować się w Polsce, bo w Polsce są naprawdę dużo bardziej ogarnięci serwisanci niż tutaj, bo tutaj podchodzą, ale też są problematyczni, bo tutaj podchodzi typ z komputerem, patrzy w komputer i on w ogóle nie popatrzy na twoje auto, co ty masz. On ci patrzy w komputerze, co ty masz. A to jest, sami wiecie, to nie zawsze jest kurwa prawda to, co on pokazuje ten komputer. Zwłaszcza na tym przypadku to widać ewidentnie. Zadzwoniłem do Marcina Kowalskiego z Gliwic. Gościu naprawdę specjalista od dieselka.
No i zaczęliśmy grzebać w tym aucie. Wymontowaliśmy tego DPF-a. No i wtedy się okazało to, co wam na samym wstępie mówiłem. Auto kopciło, EGR, szukanie dalej, dziura w intercoolerze, jedno i drugie zrobione, auto jeździ jak nówka. Po problemie. Także tylko krótka informacja dla was, że to nie jest wcale takie z mojej strony januszostwo ten cleaner K2. Po prostu ten cleaner K2 na ten moment, w którym go używałem, był mi potrzebny po to, żeby odetkać ten filtr i żebym mógł przejechać ten 1000 km do Polski, które miałem do serwisu. Aczkolwiek sam cleaner naprawdę się pozytywnie zaskoczyłem, że działa, bo wyczyścił filtr, przejechałem 1000 km przy tym zapchanym filtrze, co on był wcześniej tam, co pchał te wszystko, no to jednak też zdało swój egzamin, tak? Mogłem spokojnie dojechać w tym czasie do Polski. I podejrzewam, że gdybym miał wszystko sprawne w tym aucie i takie, to takim samym czyszczeniem, tym, chociażby tym cleanerem czy innymi środkami, ale jakąś markę K2 po prostu lubię. I takie czyszczenie cleanerem dałoby komuś dużo więcej czasu niż mi tak naprawdę. Także uważajcie, nie dawajcie się naciągać. <clears throat> Nie ufajcie serwisantów, którzy nie patrzą na wasze auta, tylko patrzą w komputer, bo to jest chujowe, bo to jest złe. Nara mordki. Trzeba jechać, zarabiać. Niestety, ciężkie pieniądze.